Siema, ja jestem Mikelele, ze mną jest Justyna, znana jako missieq.
Hejka.
Witam was w kolejnym odcinku z Beholder Conductor. Lekutka przerwa tutaj była w nagrywaniu, ale trochę mnie choroba rozłożyła. No i co, zaczynamy. Bileciki do kontroli.
Ratmir Zaleśniak.
Okej, siedem trzy trzy, zgadza się. Z Gnetisze do Nikticz, zgadza się. Co ty taki wzorowy bilet masz?
No nie, aż tak dziwnie.
Aż dziwne, no.
Jak na dzień dobry? Hmm, bez kary?
Na razie ci to zaakceptujemy. A, już pamiętam. Ostatnio skończyliśmy, to tutaj mamy nowych gości.
Hmm, z pierwszego wagonu, rozumiem, czy z pierwszej klasy.
Tak, oni akurat są z pierwszej klasy, ale tak, czy wy macie tu bilety? Nie, macie dla mnie misję.
Nareszcie. Ty tu usługujesz? Przynieś nam coś do picia.
A kim jesteście? Kim jesteście i co tu robicie?
Co się to obchodzi? Masz spełnić nasze potrzeby. Więc ruchy, ruchy. Przynieś nam bimber, dziadku.
<laughs> No, grubo.
No dalej, ruchy. Ej, czekaj, przyprowadź nam kobietę. Żeby odświeżyć nam wieczór kawalerski. <laughs> Powiedz jej, że będzie warto, nie oszczędzamy na kobietach. I może przynieść też coś do zabawy. Jeśli wiesz, o co chodzi. <laughs> Jak się sprawdzisz, to zostaniesz. To wszystko, teraz spadaj. Psujesz nam zabawę.
Nie, no to...
Ale co dostaniesz, kobietę?
Oni się... Złota młodzież nazywają. <laughs> Nie no, dobra, wynocha stąd. Nie ma was na mojej liście pasażerów. Proszę opuścić wagon.
<laughs> Zwariowałeś, dziadku, że ty w ogóle wiesz, kim jesteśmy? Nie chcesz z nami zadzierać. Jesteś pewien?
A...
Jest...
Nie zmienię zdania. Proszę natychmiast opuścić mój wagon. Nie do mnie tak. Oj, nie do mnie.
Twój wagon. <laughs> Słyszeliście to, chłopaki? Myślę, że to jego wagon. Ha, ha, ha. Tu nie ma nic twojego. Wszystko należy do nas, nawet ty. Kumasz, dziadku? Powiem jedno słowo ojcu, nikt nie będzie o tobie pamiętał.
No to uważaj, bo ja zaraz powiem tutaj strażnikom, że przewozisz y, nielegalne ryby.
Więc <clears throat> i przynieś co chcemy.
Dobra. Tak się bawić nie będziemy. Na pewno...
Dobrze, najważniejsze...
O!
O, to maluję. Możemy ją chyba sklasyfikować.
Ten maluje. I Kocisława byśmy nakarmili. osiem godzin.
Tak, no na wszelki nakam, tylko nie wypuszczaj, proszę.
<laughs> Nie no, nie wypuścimy go. I...
Kicia. Czy chcemy ją spisać?
Nie, bo na razie to tylko maluję. Mamy jedną rzecz na nią chyba.
Dobra, o, pusto. Kto siedzi w dro...
Yy, poczekaj, sprawdźmy tak. Kogo mamy tutaj? Tak, ją mamy akurat.
O, ją mamy. Ale tylko... Aha, okej.
Oni w ogóle dali nam misję. Kobiety dla złotej młodzieży. Ale tysiąc autorytetu byśmy tracili.
Okay. Nie.
Tutaj też tysiąc autorytetu i tu... Nie no, nie wykonujemy tej misji.
Nie ma opcji.
sześć tysięcy, ale...
A dole coś jest?
Szkoda.
Wyrzuć do...
Wyrzuć rozrabiaków.
O.
O, pierwszy przedział jest, za, y, jest zajęty przez pasażerów z innego wagonu.
Trzy tysiące.
Robią, y, robią hałas i podważają mój autorytet. Muszę znaleźć sposób, żeby się ich pozbyć.
No to musimy pójść do pierwszej klasy, tak? Do ich walizek.
Chyba tak. Okej, Rachel Clark potrzebuje tutaj leków. Musimy znaleźć i list aktywistki. Zanieś list aktywistki Wernerowi Berzins z wagonu pierwszej klasy. Tutaj też musimy się tam dostać. Czy ja potrzebuję najpierw awans, żeby tam się dostać?
Nie no, chyba nie.
Nie wiem. Ten, ten o bieganiu rozmawia sam ze sobą.
Tam coś nie potrzebują? Tu jest cisza.
Tu jest cisza. Czy tutaj ktoś siedzi?
A w dwójce ktoś... A nie, w dwójce mamy wszystkich.
Okej, no tu jest ten dziadek. Okej, i tu jest Rachel. Jak to wygląda? Y, tą babeczkę mamy sprofilowaną. Jego też mamy. O nim nic nie wiemy. Ratmir. Ratmir siedzi tutaj z dziadkiem. To niestety póki co go nie, nie zbadamy. Tam dużo osób siedzi w tym wagonie. I tutaj tak, Rachel nic nie wiemy o niej i o Tobiaszu wiemy akurat dużo. Czy ty chcesz wyjść z tego wagonu? No niekoniecznie.
O!
O! O, proszę, na zawołanie. No i to mi się podoba.
No i trochę odważnie, bo ona siedzi obok tak naprawdę, czy stoi obok.
No i co? Niech sobie stoi.
O.
Dobra. Coś więcej? Nie.
Książki sprawa. Mm.
Książki, sprawa, agitacja. Proszę bardzo, akurat w temacie wyborów tutaj. Uciekamy stąd.
Uff, udało ci się. Ja już myślałam, że coś...
Mm.
Co? Item charakterystyk?
Coś się tu nie zapisało. Ej, a te leki, które ona miała?
Jakie leki?
Poczekaj, bo chyba mi się... O, no właśnie, nie, nie zapisałem leków prawym przyciskiem myszy.
Jezu. <gasps> Uff, myślałam, że wchodzi tam ta druga.
Ona nie do tego wagonu, spokojnie. Akurat tutaj ziomek wraca, to co? Wyślijmy sobie yy, najpierw dowody na, na nią. Wracamy sobie.
W ogóle słowo do wody jest zabawne, nie?
No tak.
<laughs> Wrzuci do wody.
<laughs> Zapisz dowody charakteru. Rachel Clark. W wagonie siedem cztery trzy trzy. siedem cztery.
Trzy bez... <laughs> Trzy. Bez dwa, trzy, trzy.
O jedno trzy za dużo.
<laughs> Nie wiem, co miałaby mieć trzy kolejne.
<laughs> Z Uln. Tu jest Uln do Swedowa.
Swedoło.
Swedow. Maluje. Tutaj ma dziennik <laughs> i temszuje i bierze jeszcze leki nasenne.
I tem szuję.
Dobra, zgłoszone. trzysta autorytetu. Dajmy może list z szantażem i to tak, do Rachel. Wybieramy sobie ją tutaj.
Mnie się kojarzy z lekami tylko nasennymi. Jak Britney Spears opowiadała, że na noc dawali jej właśnie leki nasenne, żeby usnęła, a jak wstawała na dzień, dawali jej coś na pobudzenie.
Mhm.
I tak w kółko.
<laughs> To nie wiem, nie zazdroszczę.
No.
I agitacja z pierwszego września, trzydziesty ósmy.
Dobra, wszystko mamy i co? No, zignorowane.
Aj tam.
Będzie trzeba ją, wiesz.
No i nie podobasz mi się. Dobra, ale teraz tak. Ja chciałbym ich wyrzucić.
Ale wiesz co, musimy coś...
A, gdzie wy macie swoje bagaże? Czy muszę poczekać, jak wy stąd wyjdziecie? Co to jest w ogóle nielegalnego? Posiadanie żarówek?
Żarówki.
Jaki to ma sens żarówek posiadanie? Nakarm kota, o Jezu, on znowu jest głodny. Ale mamy na to jeszcze cały dzień. I przejdźmy się do pierwszej klasy. Tutaj teleportem.
Czy on coś nam powie?
Czy... Czy Tom, ty mi coś powiesz?
Na przykład nie.
Cześć. Co jest menu?
No to nie, nie ma nic.
Nie, no tutaj akurat to co zawsze. Jakaś woda, szklanka wrzątku. No, spoko, spoko. Pierwsza klasa, ale jest zamknięta pierwsza klasa. To jak ja tam wyjdę?
Nie wiem, to weź się przejdź, może ktoś nam coś opowie.
Może strażnicy? Tylko teraz tak. O! Ty, ten jaki biały.
Co to jest?
Co jest grane?
Dobra, czy jest tutaj jakiś gościu, co można kupić coś?
Nie, tutaj na tej stacji nie ma.
To niedobrze.
O, ty, no, żebym tam nie wysiadł. Poczekaj, czy strażnicy mi coś powiedzą o tych yy, ziomach? Oddaj paczkę?
Nie.
Nie, poproś o pomoc roz... O, rozwydrzoną młodzieżą. Potrzebuję waszej pomocy. W jednym z przedziałów mam kilku gapiów.
A co mamy z tym wspólnego? To twój przedział, hehehe. No to się tym zajmiemy.
Wow! <gasps> Co to za dziwny numer osiągnięcia?
Nie wiem.
Typa, <laughs> pałują ich!
Co?
<laughs> I co, zaraz przyjdzie po następnego? Aha, ci se wyszli. Tylko jed- jednego spałowali. Dziadek ma misję chyba.
Co tu się zadziało?
W lewo czy w prawo?
Ja bym poszła w prawo.
Co? Nie pamiętam, w którą stronę przekręci, przekręcić klucz, by otworzyć jedne drzwi i zamknąć drugie.
Aha.
Mm, ktoś tu siedział, ktoś tu siedział yy, z takich tych. On. O kurde.
Ratmir!
Yy, kolejne rzeczy, płyty, pistolet, nielegalne rzeczy.
Mm. Nie macie tego.
Dobra.
Nie, najpierw leki były, potem pistolet, potem chyba płyta.
Teraz tak. Leki, pistolet, płyta, to, woda i to.
Nie wiem.
<laughs> O kurde, ale czad, normalnie pamiętałem.
Jest.
Okej, czternaście tysięcy. Yy, czy my coś tutaj mamy z jakiejś misji? No, potrzebuję leki dla niej zdobyć. To nie wiem skąd.
A nie mamy tych leków?
Nie mamy. Ej!
O, szybko.
Ktoś bilet potrzebuje sprawdzić.
Tak, szybko, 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 żeby nas...
Bo ja karę dostanę, jaką przejedzie stację. Yy, bilet proszę.
Young Bae siedem sześć dwa.
Jan... Okej. siedem sześć dwa się zgadza tutaj. Yy, kara będzie.
Frutschen, no.
Frutschen do... Okej.
Frut, stój! Frutschen się nie zgadza.
A, dobra.
Kara.
Kara.
Bambik.
Proszę bardzo, dostaliśmy. Czy ty coś... Czemu ty inaczej wyglądasz?
Jak przetrwałeś pogromy? Dlaczego pytasz?
E, miałem kogoś takiego jak ty.
Mhm. Przetrwało?
Nie wiem.
A, mam nadzieję, że przetrwało.
Tak, ja też.
Dobra, czy to chodzi o to, że ma inny kolor skóry?
Nie jest napromieniowany.
Nie, napromieniowany to chyba nie.
<laughs> Świeci się. <laughs>
Ej, ktoś tu ma misję.
O!
Tobiasz.
Co ty chcesz?
Potrzeba wam czegoś?
Wyruszam na niebezpieczną wyprawę, ale spieszyłem się i pomyliłem plecaki.
I jak mogę pomóc?
W plecaku, który zostawiłem, był mój zestaw przetrwania, więc muszę spakować nowy.
Nie sądzę, że znajdę coś takiego w pociągu.
Oczywiście, że nie. <laughs> Będziemy improwizować. W naszym kraju wszystko można dostać po kawałku, nie martw się. Potrzebuję igłę, nić, zapalniczkę i puszkę jedzenia.
Okej. Dasz radę to zdobyć.
Dasz radę to zdobyć?
Trudne zadanie, spróbuję. Porozmawiaj o zestawie przetrwania. Znalazłem coś, co może...
O, super, dawaj.
Okej, mam nić. Potrzebujemy jeszcze tak, igłę i puszkę jedzenia. Yy, zapytaj, co jest w menu. Czy ty masz jedzenie w puszce może, panie kolego? No nie do końca.
Jest.
Kluchy. Ale to jest puszka...
Tak.
Aha.
No tak.
Strasznie dużo.
Czekaj, jest chyba stoisko.
Jest stacja. Czy na tej stacji jest handlarz? Szybko.
Szybko, szybko, szybko. I co on chce? Igłę, nić i...
Jedzenie w puszce. Zapalniczkę.
Zapalniczka. Zestaw do szycia jeszcze musimy kupić.
Dobra, jeszcze trzeba tak, jedzenie kupić dla Kocisława. Co sprzedajesz?
Najpierw jedzenie.
Podejdź, zobacz. O tak, butelka leków krajowych.
Aha.
Potrzebujemy. Nić już daliśmy.
Tak. Nie, ale potrzebujemy.
Igła i naparstek.
Okej, igła, tak. Jedzenie.
Jedzenie dla kota. I to chyba tyle.
tysiąc pięćset. Nie wiem, weź Wixa teraz i zobaczmy.
Nić daliśmy już.
Zestaw do szycia. Tak. Zapalniczkę kupiłeś?
Tak. Kupiłem. Yy...
Kupiłeś zapalniczki.
A on miał zapalniczkę?
Nie wiem.
Zaraz się cofnę do niego. Mam jeszcze dwie minuty. Yy... On nie miał zapalniczki nawet. Nie ma zapalniczki.
Not, not so good w takim razie. Nie chcesz kupić dwóch jedzeń dla kota? Będziemy mieć spokój. Weź kup dwa.
No jest, no dobra, ale trochę szkoda kasy tak na zapas.
O Jezu, i tak trzeba kupić.
A jak mi się karma zmieni i będzie jeszcze elitarną potrzebował, to co wtedy?
<laughs> Elitarna kota.
Elitarna karma dla elitarnego kota. Mikal, co ty kolejną misję masz? Co?
Niesamowite. Jak wiele może się zmienić po rozmowie z kobietą.
O czym ty mówisz?
Ja nic nie mówię. <laughs>
Okej.
Odklejony totalnie.
Okay. No to...
Co ty chcesz? Znowu...
Bilecik, tak. Bilet proszę.
Frieda Kar. No zgadza się.
To się zgadza. siedem pięć trzy się zgadza.
siedem pięć trzy. Ale...
Razlov, Kamsk. No dobrze.
O, dziwne.
Wszystko w porządku.
Dziwne.
Jeszcze ty misję masz dla mnie. Czegoś pani potrzebuje?
Czego pani? Dobry człowieku, czy można się tutaj napić wódki?
Wódki?
No.
Postaram się przynieść, jeśli obieca mi pani nie robić zamieszania.
<laughs> Dobra, bez obaw. Potrzebuję wyłącznie celów leczniczych.
Ach. No proszę, takie le- leki.
Chyba chcę przetrzeć się ranę.
Hmm, czy ktoś ma tutaj zapalniczkę? Czy tu będzie? Nie, tubka pasty to jest, zapalniczki tu nie ma.
Kto może mieć zapalniczkę? Nie ma ktoś zapalniczki?
Leków też nie było.
Dobra, to komu możemy dać leki?
Poczekaj, na pewno W D będzie miał tutaj nasz Tom. Cześć, zapytaj, co jest w menu. Standardowo i ty masz W D, tak? Za stówę autorytetu. Martwi mnie, to mam piętnaście tysięcy autorytetu. Dostań awans. Dwa dni nam zostały. Czy ja muszę zacząć ich wyrzucać?
W zasadzie jeden dzień. Chyba.
O, proszę bardzo. Można cię tutaj sprofilować, że coś ich sobie piszesz.
Mm, w sumie... W sumie można kogoś wyrzucić ewentualnie.
Tak, daj butelkę wody, proszę bardzo.
Dziękuję, życie mi pan ratuje.
A dlaczego potrzebujesz wódki? Powiedziała pani, że potrzebuje pani wódki do celów leczniczych, ale czy alkohol nie szkodzi zdrowiu?
Nie no, co to, oczywiście, ale promieniowanie szkodzi bardziej. <gasps>
Promieniowanie? Czy to nawiązanie do Curie Skłodowskiej?
Tak. Dobry człowieku, promieniowanie jest czymś, z czym muszę się zmagać. Nie ma co się spinać, jestem naukowczynią, fizykiem jądrowym.
Fizyk jądrowy. Jak ta sławna naukowczyni jakaś tam?
Ta, <laughs> chyba nie jest aż tak sławna, skoro zapomniałeś, jak się nazywa. <laughs> Ale pewnie chodzi ci o, no powiedzmy, przez...
Curie Skłodowską.
Tak. <laughs>
<laughs> Właśnie tak.
Za, za przeproszeniem, ale Skłodowska Curie. Bo bardzo często, nie wiem czy wiecie, ale w wszystkich tych pismach się pisze, że ona była po prostu Curie. Bardzo często się zapomina, że ona była właśnie Polką.
No, bo tam chodzi o to, że Francuzi sobie roszczą prawa do tego, że całą naukę i dorobek naukowy po stronie francuskiej zrobiła, więc to powinno być francuskie osiągnięcia, a Polacy z kolei gdzie się urodziła, tak?
Tak.
No i stąd jest całe to zamieszanie.
Tak.
Czy chodzi gdzie się urodziła, czy gdzie się nauczyła tego wszystkiego. Ale mniejsza.
Ale czy rzeczywiście, skoro nie mamy innych sławnych kobiet naukowców?
Czy wódka pomaga na promieniowanie?
Nie. Nie wiedziałeś?
Teraz wiem. Zapytaj, nad czym pracuje. Nad czym pani pracuje?
Nie mogę powiedzieć, to tajemnica handlowa Czempronu.
Rozumiem.
Ale w każdym radiu w kraju jest o tym głośno.
Chodzi o broń jądrową.
Ja tego nie powiedziałam.
Okej, zapytaj o fizykę jądrową. Nigdy nie mogłem pojąć, jak w małym atomie może być tyle energii.
Mam ci zrobić przyspieszony kurs fizyki jądrowej?
Raczej nie mam na to czasu.
Szkoda, lubię o tym opowiadać.
Poproszę o streszczenie. Może pani to streścić?
<laughs> Zupełnie jak mój szef. Dla mnie też mógł kupić bilet pierwszej klasy z Knera.
Aha.
No dobrze, w szkole nauczyli się o zasadzie równoważności masy i energii. Tak.
Yy, pewnie, pewnie. Tak, pamiętam coś takiego.
Zaraz podam ci najkrótsze możliwe podsumowanie. Eksplozja detonatora spręża materiał jądrowy do gęstości krytycznej i rozpoczyna łańcuchową reakcję fragmentacji. Uzyskana masa będzie nieco niższa od pierwotnej. Utracona masa jest tym, co zamienia się w energię pomnożoną przez kwadrat prędkości światła, skąd tak ogromne wartości.
Co pani mówiła o detonatorze?
Bomba atomowa nie wybuchnie od iskry, dobry człowieku. Potrzebny jest nam poważny zapalnik. Zwykła bomba, mówiąc prościej.
Rozumiem, dziękuję. Zapytaj ją o jej pracę. Więc robi pani takie bomby i zapalniki w pracy?
Nie, ja ich osobiście nie robię. Natomiast opracowuję ich projekt tak, żeby były łatwe w użyciu. Także, aby nawet ludzkie, którzy są kompletnymi ignorantami w dziedzinie nauki, jak mój szef lub jakiś generał, mogli uruchamiać lub wyłączać.
Okej.
Ale nawet ja nie mogę całkowicie uniknąć kontaktu z promieniowaniem. Dlatego nie poradzimy sobie bez wódki.
<laughs> Okay. Zapytaj, jak łatwo jest obsługiwać bombę atomową. Chce pani powiedzieć, że nawet ktoś taki jak ja poradziłby sobie z nowoczesną bombą atomową?
Oczywiście, pod warunkiem, że masz klucz do tej, do jej zapalnika. Każde kliknięcie w lewo wydłuża czas liczniku o pół godziny.
Okej.
Po ustawieniu licznika wystarczy nacisnąć czerwony przycisk, aby rozpocząć odliczanie.
Zbyt dokładnie jest to opisane, żeby to nie miało znaczenia.
<laughs> Aby zresetować licznik, unieszkodliwić bombę, wystarczy przekręcić klucz w prawo. Wtedy bomba nie wybuchnie, nawet jeśli uderzysz w przycisk młotkiem.
Dobra, czyli teraz tak. W lewo wydłuży czas, a w prawo ją wyłączy.
Tak.
Brzmi nieskomplikowanie.
Do tego dążymy.
Okej. Dostaliśmy za to osiągnięcie.
Skrędżelowe?
No, dziw, dziwnie to nazywają.
Dziwna miłość?
Coś ich tutaj mamy. I tak, trzeba znaleźć tego Tobiasza. Tobiasz, w którym ty wagonie siedzisz? W czwartym.
Czy ona może mieć zapalniczkę? Ona cały czas mówi o tym zapalaniu i tak dalej.
Nie, chyba zapalniczki to nie ma. O, co to jest?
Handluje.
Handluje. Ej, ej, Tobiasz.
Ty, Tobiaszek.
Mam tutaj dla ciebie itemki. Proszę bardzo, zestaw. Jedzonko w puszce.
No i na razie to tyle.
I zapalniczki tylko poszukać. Czy kogoś mogę tutaj sprofilować? No przede wszystkim to tak. Tego białego gzioma. Tu ze stacji dopiero wyjeżdżamy zaraz.
Jedzenie dla kota dziesięć godzin.
Zaraz damy kotu jeść. Ej, oj! Nie ma go tu.
<gasps> Kto tu siedział? Zagraniczny list.
O!
Skrzypce. Kartka.
Dobra.
Koncert skrzypce. Jezus, ale ciemno było. To wszystko? O Jezus. O.
To nie on, to nie on, to nie on.
O, się wystraszył.
Ja też, ale czekaj.
Jest.
Ten sobie wyszedł na fajkę.
Czy on nam czegoś nie podpowie?
Nie wiem, ale trzeba tak zdowodować ich, bo potrzebujemy więcej...
Tak. No chyba zaraz ktoś wychodzi, a...
Yy... No właśnie, dobra. To teraz tak. Yy...
Kotek wali. <laughs>
Najpierw dowody charakteru. To może Ratmira, jak już go mamy ustawionego. Panie Ratmir. Tutaj ma nagrody, lubi wypić, pistolety, pali.
To, że ma pistolet, to jest naprawdę dziwne.
siedem trzy trzy. siedem trzy trzy.
Gneticze do Nikticz.
Zgnetisze. Gnetisze do Nikticz.
Na górze było. O.
Jasne, wyślij. Na razie sobie zostawimy to, że mogę go za coś zgłosić.
Czy ja nie dałem tego, że on pali?
Nie, już nie ma go. W sensie...
No ale w sensie tutaj w dowodach charakteru.
Nie, dałeś.
Na pewno? No dobra.
No sprawdź jeszcze raz, możesz kliknąć Ratmira.
Yy, Ratmir.
Ale widzę, że nie ma.
Nie, nie ma, okej, dobra.
No.
Przez moment się wystraszyłem. To teraz tak, kogo my tutaj jeszcze mamy? Prócz yy, niego. Tą babeczkę nie. Tutaj wszystko robiliśmy. Tego starca nie. Rachel była zdowodowana. Do niego mamy jedną rzecz dosłownie, że handluje, no ale to może później. Tego zioma bym wyrzucił. Franca. Tylko jak go ostatnio wyrzuciliśmy, to kłopoty się stały. Dobra, Yang Bae. Panie Yang Bae, mamy tutaj na ciebie kilka rzeczy. Gra na skrzypcach, muzyk, no uzdolniony chłopak. siedem sześć dwa, siedem sześć dwa z
Triana a dobra Schowta.
Triawana Brashofta. Gdzie jest Brashofta? To nie to. Brashofta.
Dobrze. Dobrze.
A, to to.
<laughs>
Nieważne. Dobra, no ale strasznie mało tych punktów mamy. Zaczynam się obawiać. Dwa dni nam zostały.
Cztery i pół koła. O.
Wiesz co? Dopiero co mieliśmy stację. Spróbuję teraz. Nie ma kto nas odstrzelić. Czy teraz jak dam mu paczkę, to dostanę jakieś punkty?
Nie. Ja się boję, ja się boję. A nie ma kto nas ten?
Nie ma kto nas odstrzelić.
Eee, nie wiem.
Dobra, spróbuję.
Jakiś podejrzany facet namawiał do przemycenia tego przez granicę.
Skąd wiesz, że pan... Skąd wiesz, że ten pociąg przekracza granicę? Nie wiem.
Nie wiem.
No to my sobie z nim porozmawiamy.
No co ty robisz? On dalej siedzi?
No tak, bo wtedy wczytaliśmy grę. Wtedy wczytaliśmy grę, bo nas Franc nas wyfrancował.
I co teraz?
Okej, i co? I teraz... Teraz jesteśmy bezpieczni.
Dostaliśmy tysiąc punktów.
Okej, no i mamy jakiś autorytet z tego, spoko. Teraz tak, lekarstwo, list aktywistki nie zdobędziemy.
Aha, bo on by nas tak czy siak nie złapał, bo on siedział już.
Tak, on siedział, a nie ma już tego grajka w karty, więc...
Okej.
Kotek, wiem, że ty teraz jesteś zajęty, ale może zjadłbyś sobie coś.
Nakam, tak. Cicio.
Dobra. Teraz tak, no nie, no muszę kogoś wyrzucić chyba. Może tą kobietę, bo ona... Yy, w którym to ona wagonie siedzi? W drugim.
By the way, a nie wejdziemy w końcu do tej pierwszej klasy?
Nie, no nie mogę tam wejść. Yy, czy to jest tu? Yy, szybko, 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 szybko. Dobra. No musimy kogoś wyrzucić, po prostu strasznie mało tych punktów mam. Autorytetu. Ona akurat sobie wraca. W ogóle nie chciała z nami od dłuższego czasu rozmawiać. No to co? Zgłaszamy wykroczenie. Michelle. Akurat Michelle by chyba niedługo wysiadała też. Michelle z siedem dwa dwa. siedem dwa dwa. Złamana dyrektywa. Gdzie jest ta rybna?
Na końcu gdzieś, no bo chyba jedną z pierwszych.
Nie, ona do, niedawno co była, wiesz?
A, z ósmego września.
czterdziesta ósma.
I to jest z ósmego września.
A nie chcę najpierw... Aha, zaszantażowałeś ją już.
Dobra, wysyłamy, tak?
No chyba tak. I co?
No i pięćset autorytetu, no dobra, trochę nam to dało.
Wyłącz. No zobaczmy, jak on tam... Ona nie będzie nam potrzebna?
Nie, chyba już więcej nie. <laughs> O, ty, dziwnie to wygląda. No już, do paki. Dobra. Jeszcze trzy tysiące, czy to znaczy, że ja... O, ho, ho, panie kolego.
Dobra, idziemy... Szantaż? Ej, a co to jest?
Ratmir. O, klejnot.
Klejnot!
Ale chyba nie zrobię nic z tym klejnotem już.
<gasps> Nie wiem, ale mamy chociaż.
Dobra, to co? Może szantażyk byśmy... Chociaż kasy mam dużo. Ale dobra, zrobimy jeden szantaż.
Trzy tysiące nam potrzeba. Cholerka.
I byśmy wyrzucili chyba tego dziadygę, co?
Którego?
Może tą... Rachel bym wyrzucił, jak leki znajdę. Ej, a czy leków krajowych nie mam tutaj przypadkiem?
Tak, kupiłeś przecież. Hej, ale ty kupiłeś leki krajowe.
Kupiłem, dobra.
Tak, możesz jej zanieść spokojnie.
Poczekaj, to tak, idziemy zanieść jej leki, a potem ją wyrzucimy. Tutaj. Tak? Zaproponuj leki. Czy ten lek się nada? Tak, dziękuję.
I co? Stówkę tylko.
Stuwa autorytetu. No i co? I teraz tak, lecimy sobie tutaj. Nie, no nie podglądaj kota, no. Cyk. I potrzebujemy tak, panią Rachel.
A nie chcę najpierw zaszantażować ją?
Nie, bo tak to stracę jakby dowód, który na nią mam.
Aha. Okej.
Rachel Crack. No trzeba ich powyrzucać, bo kurczę, awansu nie dostanę. siedem cztery trzy, siedem cztery trzy. Złamana dyrektywa. Agitacje. Które to są agitacje? Z pierwszego września i to jest trzydziesta ósma, pierwszego września. Cyk. I co? I od razu za ciosem byśmy...
No musisz... O, pokaż jak tam.
Chcesz zobaczyć, jak ją pałują?
No ta.
No dobra. On nie wiem, czy by nam misję jakiś nie dał. Jeszcze... Oj, oj, oj. Jak ją po tyłku zlał tą pałą. Dobra, moment. Kiedy oni wysiadają? Ty. Ostrowec. A, nie, to chciałem.
Na pewno bym dziadka zostawiła tego, Mikaiła.
Dziadka zostawimy, bo on dziwny jest.
On jest dobry.
Ty do Nikticz, Ostrowiec, Nikticz, Agloe,
Kiedy... A kto to jest Frieda?
Kamsk. To ta fizyczka.
Nie mamy... A, ale można ją chyba sprawdzić, nie?
Tak, tylko... Poczekaj, w którym fizyczka siedzi? W piątym. Fizyczka, fizyczka sama siedzi, tak?
Mhm.
Ale siedzi tutaj cały czas. Sprawdźmy nasze stacje, kto kiedy wysiada, żebyśmy wyrzucili ich przed samym wyjściem.
Mhm.
O, chyba nowa dyrektywa wskoczyła, co? Bo się zaświeciło tutaj. Ta, nie wolno mieć niebieskich krawatów. Yy, trasa. Waklar, Osztak. Na razie nikt nie będzie wysiadał. Nikticz jest daleko. No tak, póki co jest na spokojnie. Waklar chyba nikt nie wysiada, nie?
Jeszcze raz sprawdźmy. Ten daleko, za kilka stacji. Ona Kamsk. Kamsk też tutaj nie jest jakoś blisko.
Aglo daleko.
Agloe to jest chyba ostatnia. Nikticz jest daleko.
Ten też do samego końca.
Arnejo i Ostrowec. No, ty, co jest? Kazałem ci pozbyć się tego zwierzaka, a ty zawiodłeś.
Nie.
Pisemne upomnienie za niedo-, nie, o, niedopełnienie obowiązków służbowych. Nie, tylko nie mój autorytet. Eee, spróbuj chronić kota. Nie, klucz kierow... Spróbuj chronić kota?
<laughs>
Eee, może? Ale to tylko kot, dbam o niego, nie drapie rzeczy, ani nie sra <laughs> tam, gdzie nie powinien. To jest twój kot? O nie!
Co ty zrobiłeś?
Pozbądź się tego zwierzaka. No i to tyle. <laughs> Dlaczego?
To może cofniemy.
Nie no, już się będziemy cofali za każdą decyzję.
<laughs> Cztery tysiące? To lepiej dwa tysiące pozbyć się.
Major Sargas naciska, żebym pozbył się kota. O.
Nie no, dawaj.
Nie no, nie będę cofał co moment, Justynko.
Cztery. <laughs>
Nie no, dobra, jeden dzień do nakarmienia kota. Może się coś uda. No, póki co to tragedia. Oj, żałuję tego poziomu trudności w takim razie. O, fajnie, że wysiadasz. Dobra, woda, bilet.
Mogliśmy sobie wybrać poziom trudności?
Tak, na początku kalkulator. Jakaś konsola. Oj, chowamy to, dobra. Zaraz do doładowania, wiesz co?
Wyjdź z tego, hej, hej, hej. A, okej.
Masz rybę jeszcze. Przykro mi, pani fizyczko, ale tu kłopoty mi się zaczynają. Masz zapalniczkę może? Co sprzedajesz? Podejdź, zobacz. Cewka. Potrzebujemy cewkę i zapalniczki nie ma. No wody nie potrzebujemy, reszta jest w porządku. No to tak, chociaż jedną misję tutaj wypełnimy. Ale no tarapaty.
Kto miał zapalniczkę? Nikt nie miał.
Nikt nie miał póki co. To co? Myślę, że akurat nam się gra zapisała, więc tutaj byśmy skończyli ten odcinek.
Ale robią się tarapaty. Ja nie mam pojęcia, jak zdobie-, zdobędziemy teraz sześć i pół tysiąca.
Ja też nie wiem, tym bardziej, że dosyć dużo tego mieliśmy, tak? Porozmawiaj o zestawie, daj mu cewkę. No to dwieście nam dało. Zestawu nie mam dalej. Zapytaj o wykrywacz min. Chciałem zapytać, po co ci wykrywacz min?
Co? W pobliżu linii frontu jest takie miasto. Opuszczone. W takich miejscach zawsze znajdzie się coś, co napełni kieszenie. Jeśli masz odpowiednie narzędzia.
Okej, no to taka pierdółka. No dobra, ale co, będziemy kończyli tutaj dzisiejszy odcinek. Nie mam pojęcia, jak to się dalej potoczy.
Nie wiem.
Czy my gdzieś zdobędziemy więcej autorytetu? No ten niby daje pięćset. Kota nie sprzedamy.
O, wszyscy wyszli.
Yy, wszyscy wyszli, ale czy ja mam sprofilowanego tego dziada? Tak, mam sprofilowanego.
To nawet jakbyśmy jego sprzedali, to jest pięćset, tutaj jest tysiąc, no to jest czternaście tysięcy.
Nie ma opcji, nie wiem, nie, ja nie widzę.
Ja, te, ja też nie mam pojęcia, no najwyżej będziemy cofali jakieś wcześniejsze zapisy. No ale co, w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Więc jeżeli podoba wam się odcinek, to zostawcie łapkę w górę, subika, być na bieżąco. Wpadajcie na Instagrama do Justyny, link macie w opisie.
Nick missieq, zapraszam was.
I widzimy się na następnych stacjach. Na razie, cześć!
Hejka!